Za wiatr.
Tu zostawiamy to jeśli. Jeśli Kamil się spisze tak, jak bardzo byśmy chcieli, żeby się spisał, no to jest szansa na odrobienie.
No popatrzmy, życzymy powodzenia. Kamil, pierwszy skok znakomity, 238,5 metra. Nie ma takich problemów jak Stefan Kraft. Bardzo spokojnie, bardzo daleko, pięknie, stylowo.
Jest! Jest! Będzie!
Kamil! Brawo Kamil! Jak na Mistrzostwach Świata w drużynie, jak w thrower w kilku konkursach, jak w całym sezonie. 237 metrów.
237!
Brawo, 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 jeszcze raz brawo. Będą bardzo wysokie noty, bo to był no wzorcowy niemal lot i przepiękne lądowanie. Cztery oceny po 19,5, jedna dziewiętnastka, tylko 12,1 punktu odjęte za wiatr, a więc ponad 15 punktów na plusie. No to będzie kosmiczna nota Kamila w sumie ponad 400 chyba 60 punktów, tak mi się wydaje.
60 punktów, tak. Myślę, że 460 kilka.
Ależ nam zafundował spektakl Kamil, dziękujemy ci bardzo.
466 jest miejsce na podium, jest prowadzenie Kamila, jest spory